Siemano, to jest oczywiście Jacob, a w dzisiejszym odcinku jestem w jacuzzi, ale obok mam Farella i Rogala, którzy mają worki lodu.
Skąd ty masz tyle siły, że tyle podnieść?
Trzeba jeść, stary.
I to właśnie oni co pięć minut będą mi dorzucali do jacuzzi pięć kilogramów lodu, e, plus na start dostaję dziesięć kilo lodu, dokładnie tak.
O! Zatonąłeś!
Całe wyzwanie kończy się w momencie, kiedy po prostu wygram gierkę, solo, jakąkolwiek.
Nie wygrasz.
pięćdziesiąt tysięcy polubień pod tym odcinkiem i robimy jakiś kolejny challenge w Fortnite, więc piszcie pomysły tam na dole, subujcie kanał z dzwoneczkiem również tam na dole, wpadajcie do ekipy i wpisujcie kodzik Jacob w sklepie Fortnite, a my zaczynamy.
Rozumiem, że metoda wsypywania lodu jest dowolna.
No nie na banie najlepiej by było.
Z dachu na łeb.
Najlepiej na banie, mi się wydaje.
Farell wsypuje pierwszy worek!
O!
A ja zaczynam giereczkę. Nienawidzę cię. Nie z pleców, to to zabierz, zabierz to proszę, zabierz.
Uuu, weź sobie! Weź sobie, mordeczko!
O, nie, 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 przepraszam.
O!
Ale jaja!
O!
Ale jaja!
Ale ciepła woda! Ej, ciepła woda jest!
Tak.
Trzeba dosypać jeszcze worek.
Tak, mi się wydaje, że...
Nie, no bez przesady, to nie jest, no to wejdź tu.
Jeszcze worek! Dobra, za trzy minuty.
Lecimy na chatę. Nie, no jakiegoś chłopa mam. Ja pierd... zostaw. No to zarąbiście, ja umieram na początku.
Nie no, dasz rady przecież. Jedziesz z nim, Kuba!
Broń, broń, broń. Dobra, plecy. Jest chłop.
Da, jest.
Zabijam go. Tak. Uh, czternaście H P, let's go.
Wow, brawo!
Nie, Rogal, uspokój się, dopiero mam jednego fraga, no gościu, no.
Po prostu, po prostu trzeba, wiesz, presję tworzyć.
Kolejny ziomek. O nie.
Dawaj go, Travis Scott! Bo ja już tutaj czekam.
Chodź, chodź. Nie trafiłem. No dobra, damy radę. Leży, let's go!
Jak on tak zabija?
No gościu.
Co to, o co tu chodzi?
Kolejny ziomek. Co tu się dzieje? Nie, to jest niemożliwe. E, wallhack. Co, co on robi?
Co on tak oszukuje?
Nie no.
No nie oszukuję.
Trzeba pomóc przeciwnikowi, wallhacka se włączył.
Ziomek, kurze, dostał.
Czas.
Wysiadamy. Nie ma maców. Muszę zabić, dobra, żyję.
Wow!
Zabijam.
No co?
Nie, ja umrę, ja umrę, ja umrę, ja umrę.
Czekaj, czekaj, niech daje radę.
Uciekam, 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 uciekam. Dobra, mam to, let's go.
Gorąco się zrobiło podczas tej gierki, czy nie?
E, nie, nie, jest optymalnie, bardzo optymalnie, <laughs> jest sto procent optymalnie.
Jest optymalnie. Trzy minuty minęły.
Trzy, dwa, jeden.
Nie, a ale to boli!
Przepraszam, nie chciałem, żeby bolało.
<laughs> Nie, no spoko.
Ale,
Dobra, nie jest za koszulkę.
ale akurat się urwała taka bryła.
Ja widzę was, ja widzę was, ale to jest za dużo chyba, wysypaliście już mi trzydzieści kilo lodu.
Nie.
Jest dobrze, jest dobrze. Nie, tak, trzydzieści, no.
To jest przerąbane, naprawdę, tak serio, to jest coraz zimniej.
Zobaczcie widzowie, ta ręka jest po chwili w tym, co on siedzi i jest już czerwona, co nie?
Czekaj, czekaj, bo spadamy stąd.
Więc to jest naprawdę zimne, to nie jest bait.
Na strefę. Ty bananek!
Dawaj, kolego!
Aktor! Gdzie on jest?
Wyleciał w powietrze chyba.
Za mną, tutaj, Jezu!
O ja!
Jaki moral!
Kolejnego fraga musi zrobić w pijanych goglach. Co ty na to? Klasa jest?
Prawda jest taka.
Jest klasa totalna.
Nie muszę, to wcale nie jest prawda.
Okulary zniekształcają rzeczywistość.
<laughs> Co się dzieje?
trzy i pół promila mam teraz, nie?
Nie, chłopa, czekajcie, czekajcie, czekajcie. On ma snajpę.
Dobra, dobra.
Teraz, teraz, teraz zakładaj!
Dostał!
Teraz zakładaj!
Ja nic nie widzę. Nie! No czekaj!
Ja pierdzielę, U F O leci, Patryk! Ja muszę uciekać!
Plecy, plecy!
L- Launchpad, uciekam! Wskakuję! Nie! Jestem!
Jest!
Tu jest ziomek, tu jest ziomek, ja go nie trafiam! Nie no, Rogal! Wyłącz to, nie mogę trafić!
Kolejny frag musi być!
Nie no, ja nic nie widzę, oni udają, przecież przegrałem na sto procent. O, jest tam! Nie, to nie tam.
A gdzie on celuje? Gdzie on celuje?
Jest tu! No nie da się! Uciekam, dobra.
Gdzie on celuje? Co jest grane?
Uciekaj, Jacob, uciekaj, uciekaj.
Lądujesz awaryjnie!
Nie no, umarłem! Tu jest chłop.
Leży chłop.
Nie, Matsu, umarłem.
Kevin.
On ma Lerigana!
O!
Farella Rogala nie ma. Lecimy na pierwszą miejscówkę, czyli na Slurpee. Lądujemy na M C. Bierzemy snajpę. Jakiegokolwiek kewa, matsy i pompę. Jakiś borowik tu jest. Dobra, leży. Craze! I drugi ziomek się chowa. Nie, to jest jakiś chowany? Bomba. Dziękujemy panu. Szybciej, Jacob, szybciej, zanim przyjdą. Jakiś ziomo na dachu dostał. Proszę, proszę, Jacob, proszę, szybko, szybko. Ty co on robi? A, okej, widzę co robi. Bomba. No i gościa nie ma.
Two hours later.
Dzień dobry, słyszałem, że się stęskniłeś za nami.
O!
O, było tak dobrze bez was, było tak dobrze bez was.
To...
Mam ziomków, mam ziomków, muszę ich szybko zabić.
O Jezu, włóż rękę!
Dostał.
Jezu!
Jeszcze raz, jeszcze raz, Jacob. Nice, leży.
Jeszcze raz? Dobra, czekaj.
Nie, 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 nie wy, nie wy. Chłopcy mi U F O zabrać, dobra, nie zabrał. Ała! Czekajcie, bo ja mam tu lód.
Gdzie? Gotowy jesteś?
Dojeżdżamy dalej. Nie, nie. dwadzieścia kilo, dwadzieścia kilo.
dwadzieścia kilo. Tak jak chciałeś. Zama zamawiane było.
Za zimno jest, za zimno jest.
<laughs>
Gdzie wstajesz? Co ty robisz?
Challenge!
Zdejmuj te słuchawki, zanurzasz się. Jeszcze takiej zimnej tutaj, o, tak naprawdę zimnej, o.
Nie, przestań, przestań, proszę, proszę.
Krzesło wyjęte.
Bonus!
Ja nie mogę nic mówić, jest, no jest, jest, teraz jest ogień.
Jest dobrze?
Nie jest dobrze, jest ogień, taki fest.
Tom zimny?
Ja zamarzam powoli, no co wy robicie, nie zgubiliście, teraz naprawdę zgubiliście.
Dzień dobry, dzień dobry.
Nie, Farell.
Dzień dobry. O.
O! O! To jest to!
To nie jest to.
Tak, tak.
O nie.
O, o, jest naprawdę zimna.
To, to jest przesada, no, jest teraz, jest bardzo zimna, jest fest zimna, no, jest taka, jest, o nie.
No, jest bardzo zimna, no, no, no.
Przestańcie, nie dosypujcie teraz, chwila. Muszę go zabić.
Dobra.
On ogarnia temat, dostał kraka. Wyjdę sobie na high, albo nie wyjdę. Gościu mnie zabija, jednak nie, let's go.
Leży! Leży!
Herbatka, dajcie mi zadanie, jeżeli zrobię, to chcę herbatkę.
Dobra.
Twoim zadaniem jest przejechać kogoś autem.
A jak nie zrobię, to coś się dzieje?
Nie, bo już widzę, że jesteś w tragicznym stanie. Jak nie zrobisz, to trudno.
Robimy Jacobowi pranka, nie herbatkę. Zaniosę mu o, taką herbatkę.
Tam ludzi nie widzę. O, wjechałem w ten. Ja nie wiem, co się dzieje, ja już nie kontroluję ruchu.
<laughs>
Gdzie są ludzie? No herbatę chcę, no!
Ale stary, zobacz, włóż rękę, woda jest już naprawdę zimna, nie?
No jest już chłodno.
Już, już nie ma, nie ma już lipy, nie?
Nie ma żartów.
To nie jest ta woda z początku.
Było śmiesznie. Było śmiesznie, ale się skończyło.
Rolka.
Zobaczcie, aż ta ręka po prostu jest czerwona w tej wodzie.
U F O! Nie, no U F O, umarłem! Nie, no to jest żart!
Gościu cię odbił U F O?
Nie chce mi się. Tak, nie chce mi się. To niezła herbata.
Trzy szybkie.
Przecież no nie wiem, że zimno, to pijany będę.
Trzy szybkie.
Dawaj.
Raz, trzy szybkie, dwa.
Dobra, starczy, dwa starczą.
Dobrze. Dobra.
Bimber?
Tak.
Mocne.
<laughs> Żebyś nie był taki samotny.
Dzięki. Internet! Halo! No to jest żart. O, wróciłem! Ja pierdzielę, jak dobrze. Mamy to. Nie! Znowu! No to jest niemożliwe, wy mnie trolujecie chyba. O, zajebiście. Ląduję na bosie. Pompa, let's go. Jakiś chłop tu ląduje. Proszę, żeby on nie miał niczego, proszę. On ma pompę. To jest niemożliwe. I co z tego? Ja mam czterysta pingu. I kałacha. Jeszcze jednego ziomka. Tak. No cap. Leży. Jezu. Ściągamy bigi. Jakieś macy. Słyszę kogoś, widzę kogoś. Muszę wejść im na plecy. Jeden leży. Drugi ma zero, leży. Let's go. Nejdy, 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 nejdy. Żyje. I czwarty tu jest. W sensie trzeci. Podmieniam go. Walę mu bombę. Dostał. Ma kraka. Leży. Zarąbiście. I chyba chilluje.
Kuba, ile masz fragów?
Pięć.
Jak będziesz miał siedem fragów, to dostaniesz kocyk.
Siedem to kocyk. Dobra, zarąbiście.
I worek lodu.
Nie no nie, bez worka. Ziomek! Tysiąc pingu. Leży, let's go! Nejdy. Zajebiście, ten ping tego nie utrzyma.
Jak tam Kuba się gra? Cześć.
Czekaj.
To czekaj.
Czekaj, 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 czekaj.
To to Kuba.
Jest! Siódmy frag!
Yes!
Dobra.
Aha!
No i dobra, za siódmego fraga obiecaliśmy mu kocyk, to najpierw go wrzucimy do lodu najpierw kocyk.
Błagam, dajcie, dajcie!
Nie! No, bez, bez trolla.
Potem do wody wypierzemy i na głowę kocyk.
O.
O.
Dobra, chodź tutaj, panie kocyk.
Nie rób tego, nie rób tego, ja tu umieram.
O, bąbelku?
Naprawdę, Patryk, umieram! Jak zimno!
Lodziku położyć.
Jak zimno, wrócili! No to znowu będzie koniec.
Co z tą herbatką? Jeden frag i herbatka, co?
Aaa, herbatka leci!
Pan herbatka leci. Pan herbatka.
Co ty robisz? Dostajesz. Bomba, krak, bomba, nie. Bomba, on ma zero. Leży, tak jest, herbatka!
Jest! Idę po herbatkę.
Three days later.
Szybko. Herbatka.
Aha, nie no gościu, troluj!
Nie uwierzę być z wodą, herbatka. Proszę.
Ja nie, jak zimno!
Już wywaliło neta, wywaliło prąd, nie zapisało się nagranie, a on dalej gra, co nie?
Psy wpadły, bo za głośno.
Kurde, panowie, to pięć. Dostał. Ja też. No on mi odpuści czy nie?
O! Dostał dziewięć dych.
Dostał dziewięćdziesiąt. Idź na luncha, poleciał. Do strefy. Goście się biją. Muszę, muszę, muszę im pomóc. To jest zioło, mam go. On ma zero, leży, let's go!
Jest, jest, dobrze.
Nice. I ostatni został.
Macy, macy, macy. Czy ja mogę po siedemnastu godzinkach wygrać?
A czy ja mogę już spać?
Wyżej się zakręć, frajerze. No i co? Ło! Tego się nie spodziewałem.
Myślałem, że lecisz w dół już tutaj.
Też tak myślałem.
Jacob, jesteś gotowy?
Nie jestem, na nic nie jestem. Stary, to już jest nie wiem ile kilogramów lodu. Halo, kolego na górze, co robimy? Zrzucam go? Mam go! Dobra, idę przejąć high. Chodź, Jacob, chodź, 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 przejmij, przejmij, przejmij.
Idź, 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 tak, tak, tak.
Tak, mamy to! Mamy high ground! On schodzi na dół. Nie!
Trzy, dwa, jeden.
Railgun! Nie! Żyję! Dobra, chilluję, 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 chilluję. Co ty robisz? Ty się leczysz?
Jeden, na Ale byłem blisko!
Oj, nie! Chodź tu. Pyk! dwadzieścia, ja nie mam maców! Nie! zero H P! zero H P! Nie!
Nie żyjesz.
Pyk! Jest!
Tak jest! W końcu!